Tak wygląda przypalony pasek w C F Moto. Teraz zobaczcie wymianę, jaką zrobimy. Przed jeszcze podniesiemy quada. I po wymianie jak wygląda właśnie, że to jest wina paska. I teraz zobaczcie, że to jest wina paska. Nie doszukujcie się jakichś tutaj problemów z, nie wiem, krzyżakami, jak to niektórzy piszą, albo z tulejami. Tylko to jest wina paska. Zobaczcie, że w jednym miejscu się chowa. Patrzcie, jest, jest, jest. I to jest ten element, który jest przypalony. Cofnij tutaj do momentu, gdzie jest przypalony, żeby pokazać, w którym miejscu jest przypalony. Cofnij jeszcze, jeszcze. O, to jest ta część, która jest przypalona. O, tu, tu, tu. Zobaczcie, to jest część, która jest przypalona. Ten pasek powinien idealnie być, jak widzicie, na tym położeniu, a w tym miejscu jest przypalony i jest węższy. A jak jest węższy, to powoduje wam to, że przynosi takie mega drganie na cały układ napędowy. I niestety, jak będziecie jeździli z przypalonym paskiem, to jest to, no niszczy generalnie później wszystko po kolei, czyli e, wyjście tutaj atak z, z, z silnika, tam na dyfer i tak dalej, więc, więc trzeba to patrzeć na to. A dlaczego to się stało? Dlatego, że prawdopodobnie klient jeździł na biegu H, a jeździł na biegu H, e, na przykład, nie wiem, ciągnął przyczepę, jeździł po piachu ciężkim, nawet jak ktoś wjeżdżał na przyczepę albo na lawetę na biegu H, też można przypalić taki pasek. A wiecie, kiedy to wyczuć? Kiedy quad nie ma siły. Dajecie mu troszkę gazu, on nie ma siły, nie ma siły i dopiero jak dacie mocno gazu, ruszy. I najgorzej jest to, jak go trzymacie tak chwilę na takich e, obrotach, kiedy on nie ma siły jechać, wtedy w tym momencie się przypala pasek i macie e, pasek do wyrzucenia, do wymiany koniecznie, nie można tak zostawiać. E, no i to tyle. Wymieniamy i zaraz Wam pokażemy, jak po wymianie zachowuje się quad. I teraz zobaczcie, już po wymianie pasek jest. Widać różnicę czy nie widać? No powiedzcie mi. Widać, że cały czas w tej samej linii jest pasek. A teraz Wam pokażę, słuchajcie, ten pasek, który został przypalony. Widać czy nie widać? Tutaj macie tą część, która nie, a ta część, która jest zjarana. Zobaczcie, jak jest przypalony. I teraz zmierzmy suwmiarką tą część. Ile ma?
trzydzieści cztery milimetry. No to i nawet bardzo dobry pasek by był generalnie. A teraz zobaczmy, ile tu się zjarało.
trzydzieści jeden niecałe.
Więc trzy milimetry. I zobaczcie, jest różnica, nie? A wymagana yy, minimum to jest trzydzieści trzy i pół milimetra. Tyle manual przewiduje. E, więc zobaczcie. A, a nowy pasek ma generalnie, mówimy o Mitsuboshi na przykład tym bez folii C F Moto ma trzydzieści pięć, więc tyle, ile manual przewiduje. Manual przewiduje trzydzieści pięć i dwa do trzydziestu trzech i pół milimetra. Także ten pasek jest idealny do właśnie pięćset dwadzieścia, do pięćset, starych do sześćset dwadzieścia pięć i tak dalej, więc zobaczcie, jak jest teraz równo. Więc teraz składamy, przejedziemy się i zobaczycie sami, że już nie ma efektu szarpania i jak tutaj niektórzy mówią, że krzyżaki mają luz albo tuleje mają wyrobione gniazda. Także najpierw pasek sprawdźcie, a nie tutaj jakieś teorie spiskowe na grupach tematycznych piszą, bo naprawdę czasami to się o głowę można złapać. Także skręcamy i lukajcie dalej. A, jeszcze jedno, dlaczego my tak sobie bawimy się tu prawą, lewą stronę, albo na przykład u Was może się blokować w jedną, dlatego że tutaj sobie łożysko jednokierunkowe już dawno przerobiliśmy u klienta, bo tu klient u nas od dawna serwisuje maszynę. To już na oddzielnych filmikach możecie zobaczyć generalnie, po co to się przerabia. Po pierwsze, żeby się nie psuło, bezawaryjne to jest. Po drugie, lżej biegi wchodzą gdzieś tam, na przykład jak jesteście pod górką, więc lepiej tym lewareczkiem zrzucać czasami te biegi, bo czasami się napina, jak jest te łożysko jednokierunkowe, to napina się, więc generalnie polecamy to wyrzucić. Oczywiście nie ma takiego efektu wow, hamowania generalnie, przy, jak puszczacie gaz, na, ale jak przy na przykład pięćdziesięciu na godzinach puszczacie ten gaz, to czuć, że hamuje, bo pasek będzie się tutaj ściskał na sprężynie, więc generalnie tutaj na sprężynie, więc generalnie będzie hamował tym silnikiem, więc polecam rzeczywiście przerobić sobie to łożysko, jak chcecie mieć bezawaryjnego quada. Składamy i zaraz jazda testowa. Teraz zobaczcie po wymianie paska, jak to wszystko wygląda. I teraz wsteczny. Jeszcze raz do przodu. Także nie szukajcie jakichś takich dziwnych problemów w przegubach, w wałach napędowych, tylko w pierwszej kolejności sprawdźcie pasek napędowy. E, to jest moja rada i ten filmik na pewno Wam się przyda na różnych grupach tematycznych. Wrzucajcie go proszę, bo naprawdę dużo Wam pomoże. A teraz pokażę Wam, jak można go przypalić. Nie będę go przypalał, ale jaki to może być sposób, żeby go łatwo przypalić. Podjedziemy, podjedźmy pod, pod taką małą górkę i zaraz Wam pokażę.
Zobaczcie, tutaj jest takie lekkie wzniesienie. Powiedzmy, że to jest taka górka albo, nie wiem, wjazd na przyczepkę. Najczęściej to się dzieje na przyczepkę albo podjazdę pod górę, albo jakiś taki, jak mu ciężko jest na kołach. Zobaczcie, to jest bieg H i zobaczcie. O, tak nie można, tak nie można. Widzicie, że on nagle traci, yy, nie chce wjechać i musicie go piłować, żeby wjechać na tą górę. A teraz zobaczcie na biegu L, jak wrzucicie tą L-kę, to na małym gazie wjeżdża wam. I o to tak tym tak naprawdę chodzi, żeby używać biegu L koniecznie przy podjazdach pod górę, wjazd na przyczepę, na lawetę, zależy jaki macie podjazd oczywiście na te elementy. I oczywiście jak ciągniecie na przykład przyczepę, odśnieżacie i jak y, na przykład jest y, taki y, dosyć y, sypki piach w postaci, nie wiem, że już felga wam się zanurza w tym piasku, no to używajcie już tej, tego biegu L, nie jeździcie na biegu H, no chyba że chcecie kupować paski. W sumie wszystkie sklepy internetowe będą się cieszyły, że takie zainteresowanie jest paskami napędowymi. Także to moja rada. No i co? Subskrybujcie nasz kanał, obserwujcie A T V Quad Otwock. Mnóstwo porad, ponad osiemnaście lat specjalizacji w C F Moto, więc dzięki temu mogę Wam o takich rzeczach powiedzieć. Nie wiem, czy któryś dealer Wam o tym mógł wspomnieć, ale ja Wam chcę Wam to pokazać. I udostępniajcie te filmiki na grupach. Jeśli ktoś taki wstawia filmik, że mu coś szarpie, stuka w, w układzie napędowym, pierwsza kolejność to pasek napędowy i zobaczcie koniecznie właśnie te wymiary tego paska, jakie macie. I generalnie do trzydziestu trzech i pół milimetra to jest norma. A jak mam być szczery, to jak jest dobrze zadbany quad, to paski potrafią nawet sześć siedem tysięcy zrobić. Manual przewiduje przy trzech tysięcy kilometrów wymianę. I jeszcze jest jedna rzecz taka, że nie liczy się też szerokość tego paska, od tego zacznijmy. Liczy się też to, jakie ma mikropęknięcia w środku też. Jeśli będziecie mieli zamiar wymieniać pasek, z, nie wiem, około trzech tysiącach przebiegu. Oraz to, że się wyciąga ten pasek, wy-, wyciąga się, po prostu dłuższy się robi. Spada też V-, V-max takiego quada, nie jedzie już sto na godzinę, tylko jedzie osiemdziesiąt pięć, coś takiego. Więc generalnie nie szerokość też jest ważna, ale również jest ważna długość i stan tego paska, wiek, no bo to jest guma. Więc nie sugerujcie się też wymiarami paska, ym, przy sw-, w swoim quadzie, tylko po prostu zwracacie na kilka tych czynników uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, hej.